Caramel.
No, Hubert kupuje lody w miasteczku Didim.
One caramel.
Zobaczymy, jakie smaki dostanie. O, ładuje, ładuje, ładuje.
MashaAllah.
<laughs>
Oh my God. Wow. Hey.
Normalnie cyrk na kółkach, zobaczcie.
Hadi bakalım bu kadar al parayı, bu kadar al parayı. Ondan neyse bundan, bundan neyse şundan, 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 şundan.
Który tutaj będzie dla niego?
Allah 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 Allah.
<laughs> O, i udało się. <laughs> Na szczęście jeszcze nie wziął kasy, więc, więc <laughs> ciekawe, ile będzie chciał za sztuczki.
Öp.
Trzeba jakiś napiwek dać dodatkowo. <laughs> No.
This.
<laughs> Zjedz sobie, tak, tak, zjedz.
This. Maşallah.
<laughs> Tak, naje się smakiem chyba.
Maşallah. Pip pip.
<laughs> Normalnie lepiej niż w hotelu. Cyrkowcy byli, ale to jest bez porównania dużo, dużo lepsze.
A.
<laughs> I dostał chusteczkę, widzieliście wszyscy? No po prostu nie nawet się. <laughs>